Witam w dzisiejszym odcinku. Zacząłem nowy event ze Sonika. Już tutaj mamy teraz zrobione. Jest jedenaście dni i osiemnaście godzin do końca eventu. Już mam ten ten Herosa Sonika i postać Knucklesa. Gdzie on jest? Tutaj. Więc... A teraz zbieram na w sklepie na Tailsa. A teraz zaczynam gierkę. Pierwszą starcie. Dobra. Królewskie duchy. W ogóle możecie napisać, czy tęskniliście za Squadbusters, że nie, nazyw- nie nagrywał, ale chyba, że już nie grocie. Albo rzadko, jak ja. A to już trochę częściej enda, jak już ten event grał. Nie. Okej, złotego odpalił, bo mam taką specjalną umiejętność. Mam. Pyk. Dobra, uciekł. Teraz mi się fajnie gra, jeszcze w prezentach jest dużo ten monet. To znaczy ten coinów sonikowych. Więc zagrajcie. Jak ktoś zapomniał. Jak fajne są eventy. A potem wciągu. Uciekłem. Dobra, skrzynka. Bałwan, bałwan. Skrzynia. Ciężki. Bałwan. Armia. Czarodziej. Szczawarmia. Mega atak. Od, od Sonika. Nie. Świnie! Nie. Duchy. Czarodziej. Ciekamy.
Max. Odwal się. Dobra, pyk. Ulepszenie hyperowe. Idziemy na tego typa. No, dawać go. No i było blisko. Już blisko. Nie! Ukradł mi skrzynka. A ta pożałuje za to. Pożałujesz tego, chłopie. Co zrobiłeś? Dobra. Skrzynka. Knuckles. Uciekamy. Aha, czy już nie jak Knucklesa, fajnie. Nie. Umrę. Umrę. Nie ładuj umiejętność obojętniako. A, ogólnie da leczenie szybciej. Trzecie miejsce. trzydzieści pierścieni. Okej. Okay. Handlarz. No. Wstawia się nowa ikona. W ogóle już dawno nie grałem w to. Ta gra. Tak wygląda mój profil. Historyczna pasa była fajna. No i niestety już nie ma jej. To teraz łowy na klejnoty. Lawowy gorot i no i chciał z Eggmanem. Bo Eggmanem bardzo dużo pierścieni daje. Ma ten tryb. A mapa Sonika fajna.
No nie, przecież to przez niego przeleciało. A nie dostał nic, on był jakiś odporny na ten. Na strzał. Od szelki. Na kuls. To jest lagowało mnie i przesunęło jakaś indziej. Dobra, Max. Znowu mnie jakaś przeniosło. Okej, da. Tutaj. Tego spróbować pokonać. Kamordo. Chodź tu, byczku, i... On chyba stoi, a nie, dobra. Pierwsze miejsce. Knuckles. Skrzynia. Shelly. Skrzynka. Piesek Peki. Shelly. Speedrun <laughs> robimy. A teraz idziemy się nawalać z bykiem. Chodź tu, byczku. Nie, nie, leczenie. Okej. Ja chyba wolę do niego nie podchodzić tymczasowo. No co jest? Ja się teleportuję. Co jest? Nawet skrzynki nie... Ja nie chcę być Endermanem, bo nawet nie wiem, Ka... Kaj już się rys... No czemu mnie tam daje? Co jest? Squadbusters. Ogarnijcie się, no czemu ja się z nim biję? No co jest? Ja nie chcę się z nim bić. No... Zaraz mi padnie max... No pa... Ta gra jest bezczelna. No patrz. To ja cofo i daję tamka i najwięcej mogę zginąć. Patrz! Ta do strefy mnie daje, nie? Nie, ja nie mogę, nie. Jak nie mogę już w to grać. Czekajcie, pa, stoję i sam. A, fajnie, same idzie mi. No lagi mom. Lagi mom. No co jest? Tak nie idzie grać. No czemu mnie do strefy daje ciągle? Albo Tomka no nie.
Muszę to zrobić, bo bym zginął i pewnie zginął. O, żyja. Żyja. Max. Leczenie. Knuckles. Znowu mój team powraca. Optimus Prime. Fajnie, że mam siódme miejsce przez to. Optimus Prime. Aha, to jest końcówka, to nieźle. Nawet pierścienie na zbierok, czyli to, co teraz zbierałem najczęściej. Najbardziej. To nieźle. I Goblin. W ogóle Spike tutaj jest. Tylko jak go zdobyć? Powiedzcie mi. Może będzie potem go można odblokować, albo wcześniej było można. Jak wcześniej było go można, to jest mi smutno, jest mi źle. Ja wiem, tu kupić całą stronę, nie? Z tego. A czekajcie, widzę, jest? A, dobra. Myślę, że jakieś ulepszenie do El Primo. A tutaj gdzieś ciekawiej o wiele, to jesteśmy daleko stąd. Teraz łowy na klejnoty. W duecie. Czy do nam nową mapa Green Hills i tryb? Chyba że to tylko na starcie, chociaż źle było i chyba tylko jest na starciu. To nawet się to nie pojawiło. Max. Max.
Klejnoty, pyk. Wszystko zbieramy. W ogóle ciekawe, czy nam teamowo zbiorą te pierścienie. Chyba nie. Fajnie, że to znowu przeleciało przez lama i nic, pniata i nic nie ten, nie zadało. W ogóle, czy tu są jakieś ekraniki? Chyba nie. Bo w event ten, teraz chyba tylko na tych mapach Sońka są takie ekraniki też. Okej. Jak się uderzy, to... Znaczy jak tam podejdziesz, to się otworzy. Coś, co na ekraniku. No, to jest mój. Ja już chciał walić bomba, a tego to trzeba już walić bomba. Co jest? Czemu go nie idzie zabić? O, dobra. Dostaję. Dostajesz, Mortis. Nie ma co ukrywać. Zaraz padniesz. I pyk, leżysz. Klejnotów nawet nazbierał dużo. Górnik. Odpalam Super Sonika i walimy kolejną Mortisa w dziób. Jesteś otoczony. Pyk. Ja się dobrze bałem, nie? Chyba to tylko jednej osobie daje te pierścienie. Nie daję zespołowu niestety. Tak to by było fajnie opłacalne. Grać w ten tryb. No, odpalaj się. Pyk. Gdzie uciekasz, byczku? Leczenie. Że, że mi mniej jednostek padło. Chodź tu, Mortis. Dogadajmy się. I dziękuję. Zdrowicielka bitewna. Co? What? Co się stało?
Wy ty fy? Aha! To tam klejnoty stracili, no nieźle. Nie? Nie wiadomo, jak on mnie pokonał nawet. To jest ten. Okej, to misję jeszcze trzeba odebrać. Pyk. Księga życzeń. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.